Cześć.
Witam. Co cię do mnie sprowadza?
Potrzebuję twojej pomocy.
No słucham.
Jesteś jedyną osoba we wsi, która ma traktor z turem, a ja potrzebuję jakoś przywieźć ul i nie mam jak.
No nie wiem.
To co, pożyczysz mi ten traktor?
No pożyczę, tylko na koniec daj kilka złotych na paliwo.
A gdzie ten traktor stoi?
Chodź, to ci pokażę.
Nie no, takim sprzętem to ten ul w sekundę podniosę. Gdyby nie ty, to nie wiem, co bym zrobił.
A po co ci ten ul? I dlaczego ty musisz go przywieźć, a nie jakaś firma?
Ul mi jest potrzebny, żeby produkować miód, a potem go sprzedawać, no czysty pieniądz. Pól dookoła mnie trochę jest, to szkoda nie skorzystać. Raz inwestuję 14 tysięcy i potem tylko liczę pieniądze. A ul przywożę ja, bo kupiłem go od pana Janusza z sąsiedniej wioski, bo on postanowił, że będzie je produkował. A gdybym miał kupić od jakiejś firmy, to zapłaciłbym minimum 20 tysięcy, a tak mam 6 w kieszeni.
6 w kieszeni i problem z transportem na głowie.
No racja, jak ten biznes okaże się być dochodowy, to kolejny ul kupię od firmy.